A pan ma dokumenty?
No, niech pan mówi.
Jeszcze raz się przedstawię, aspirant Krzemiński z Ruchu Drogowego Częstochowy.
Tak?
Proszę okazać dokument tożsamości.
Tak, polska policja, proszę państwa, pokazuje jak z dziećmi idą sobie z McDonalda.
Tak.
Tak?
Dokładnie. Przez ulicę w miejscu niedozwolonym.
No i co z tego?
Dwoje dzieci.
A był tam chodnik?
No nie ma właśnie, dlatego tu jesteś.
Ale to jest mi bardzo przykro.
A Jest pan pewny, że to my przychodziliśmy?
Ma pan nagranie?
Dokument. Nie, nie muszę mieć.
To proszę mi pokazać nagranie.
Dokument do pana proszę. Przedstawiłem się, proszę. Jeszcze dokument.
A co pan będzie mnie karał tutaj z rodziną, nie wiem, teraz pouczał, czy coś takiego?
Ja nic o karaniu nie mówię, ale radzę
Tak, takiego?
Wyłącz Może zaczniemy od rozmowy.
panu dokument, no.
Może pan wyłączyć telefon?
Nie.
Mhm. Dobrze, proszę okazać.
Jesteście funkcjonariuszami prawa, wszystko jest publiczne, także ja też jestem osobą publiczną.
Proszę okazać dokument tożsamości, dobrze?
Dobrze.
Ewentualnie poda mi pan swoje dane, dobrze?
Ale w jakim celu?
Popełni pan wykroczenie wraz tutaj z całą rodziną.
A wykroczone. Ale jest mi bardzo przykro.
A może tak dzieciom pokażcie, jak wygląda radiowóz policyjny? Może wszyscy raz się prze, przejedziemy.
Pana, będzie pan stosował, jeśli pan nie będzie stosował się do poleceń, żyjemy siły. No przecież grzecznie panu, grzecznie panu,
No proszę pana, ale straszy mnie pan?
Jesteś żałosny po prostu.
nie, a pan, jak mówię, co zrobię. Grzecznie panu proszę o dokument.
Ale straszy mnie pan teraz?
Jesteś żałosny.
Wydaję panu polecenie o przedstawienie się, tak? Wylegitymowania pan do mnie cały czas.
A pan się nie wylegitymował?
Nie muszę. Nie, nie muszę.
Nie musi pan się legitymować?
Czy to sobie może pan nagrać?
Ja się przedstawiłem panu.
Aha.
Dobrze, że dobrze pan to nagrywa.
Wystarczy, że przedstawiony.
Aha, fajnie.
Będzie to, będzie to, będzie to
Dla sądu.
Jak najbardziej.
właśnie, będzie jak najbardziej.
My do pana, do państwa podchodzimy jak ludzie.
Przytrzymaj, Masiu.
Grzecznie się przedstawiamy, prosimy o dokument.
Nie, no pan specjalnie, z- ja widziałem pana, że pan zawrócił specjalnie i specjalnie...
No i co się, ja widziałem, co pan nas mówił, tak? Co się gapisz, no.
Co, co mówił?
Co się gapisz, no. Przecież oko miałem otwarte.
No to pan chyba sobie wymyślił, wie pan?
To nie ma znaczenia. Generalnie jesteśmy tu z tego powodu, że państwo z dziećmi
Nie, nie, nie powiedziałem, co się gapisz. Ja nie mam dokumentów.
No chodziło, że niestety kurwa nie będę butów za 200 zł szargała na y, pasku.
nie przeklinać, nie przeklinać.
A no ja nie mam czasu, dziękuję, idziemy, chodźcie.
Proszę uważać, są dzieci. Dobrze.
Ja nie mam dokumentów.
A to mam dzieci, nie będę czekała, chodź, bo nie będziemy, wiesz.
To poproszę pana, spiszemy dane z wyjścia, dobrze? Co mówiłem?
No ja mogę pan powiedzieć tutaj.
A podejdziemy do radiowozu. To bardzo proszę.
Nie będziemy gdzie wchodzić, bo jest niedziela, proszę pana, jest godzina
Nie ma
Proszę pana, żeby pan podszedł do Dobrze, proszę pana podejść do radiowozu.
17 i potrzebuję jechać do domu y, kąpać dzieci. Do widzenia, życzę miłego wam dnia, chodź.
Teraz, teraz panu wydaję polecenie, bo możemy nazwać pana dane, tutaj nie mamy takiej, a nie mamy takiej pamięci.
No i po co?
Proszę pana.
No to właśnie przecież ja poczekam.
Proszę pana.
No niech pan mnie nie szarpie.
Pana, wydaję panu polecenie.
Ale nie szarpie.
Ja wydaję panu polecenie.
Ale weź mnie kurwa nie szarpie.
Nie szarp się.
To się dzieje, jak człowiek przechodzi przez pasy. Bez pasów.
Kurwa, człowiek udusi bije.
A czapkę to kurwa do kosza wypierdolę. Do kosza!
Nie będzie się panią Proszę dać mi tę czapkę.
Poproszę, nie, poproszę. Nie, nie, po, po, poproszę, kurwa się mówi.
Proszę dać mi tę czapkę.
Tak, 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 pytam się.
Tę czapkę proszę. Panią. Ale
Pójdź, jest kurwa koszula 8 stów. Tak się, tak, tak.
poproszę do rady.